Lucy, I can't seem to get a position on Ezio's P O E.
P O E? Could one of you tell me what's going on?
Sorry, Desmond, a piece of Eden. In the Vatican, Minerva talked about other temples, that they're the key to preventing whatever terrible thing is about to happen to the Earth.
Right.
Okej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ostyry. E, Teraz będziemy mieli możliwość grania e, Desmondem, ale na chwilę to się jeszcze zamykam, bo będzie krótki filmik na początku tego odcinka.
To find the temples, I'm convinced we need to get our hands on Ezio's Apple of Eden. Minerva altered it somehow when she touched it.
Wait. We're at the Aditoure Villa.
Yes, it's our last safe house in Italy. It turns out the Templars are watching the border.
Ezio hid the P O E sometime in fifteen oh seven, but when I try to access that D N A sequence, he seems to be remembering something else.
Like a memory inside a memory?
Yes, exactly. Maybe.
Exactly, maybe.
I believe you experienced something similar back at Abstergo, didn't you?
Subject fifteen exhibited memory within memory-like patterns, but she was pregnant. The memories of both the fetus's father and mother were competing.
Desmond's not pregnant, at least, not as far as I can tell.
<laughs> Desmond w ciąży nie jest, no z tym się zgodzę, to jest facet.
Might just have had a big lunch.
Shaun.
Can you skip ahead to a later memory?
No chyba że jesteś tym ho...
No, it doesn't work. Well, that sounds familiar.
Dobra, nic nie mówię.
We couldn't access Altair's later memories until Desmond had improved his synchronization.
Then it's possible something similar's occurred here. Ezio's troubled state is being transposed onto Desmond, destabilizing the memory. Either that, or Rebbeca's just not a very good engineer.
Thanks, asshole.
What? I'm simply listing possible explanations.
Dzięki, dupku. Szczerość.
And that is amongst the most likely. Touchy.
This place isn't secure. Cell phone surveillance can see right through the walls.
Don't you mean satellite surveillance?
Are you kidding? Abstergo upgraded to cell towers ages ago. The waves go through everything above ground. They're gonna find us.
No, they aren't. Come with me.
Okej.
There's a beam blocking it from the inside. We're not getting in this way.
What's our next move?
The road just loops back into the highway. This is not a good place for us to be right now.
Do we have any tarps? We need to cover up the van.
I really hate to stress this, yeah, but we are running out of time.
Well, help us then, Shaun. Do you have any ideas?
I don't know. Maybe there's another way into the sanctuary.
Hey, I think I've got something.
Okej, no i w tej chwili oto możemy już sterować Desmondem. Teraz musimy tylko biec za duchem, chyba Ezio Aditoure to jest duch, który wskaże nam drogę do y, od, otwarcia do tej całej krypty, gdzie zbieraliśmy te pieczęcie, żeby móc otworzyć drzwi, tą biblioteczkę byłą z drugiej oto strony dla Shauna i Rebeki.
Follow me.
Desmond, that was pretty awesome.
It just felt natural. We can get in through here.
Good job.
We'll just wait up here then, shall we? Yeah, all alone with, with massive targets painted on our backs.
Pff, Shaun czasami takimi tekstami wali, że mnie one rozbrajają, a później dobijają, jak leżę na deskach. O rany. Coś ciemno tutaj.
Why won't this turn on?
It's great to be out of the Animus.
This isn't exactly my idea of a good time.
Well, let me guess. You're more the in bed at six type.
What? Desmond? I know how to have fun.
Well, that's very convincing. Yeah, I'm convinced.
Okay, okay, after we save the world, I'll show you.
Wait, can I get that in writing?
<laughs> We have light.
No nareszcie. Światło. Okej, tylko nie wiem jak wy, ale mi się nie przypomina w ogóle taka scena, żeby Desmond miał, no może czarną koszulkę miał od początku z jakimś takim orłem. O, duchy.
I don't see anything.
No może koszulkę czarną miał, ale bo on miał, pamiętam, zapiętą bluzę białą, ale nie miał na pewno tego plecaka czarnego i nie miał na pewno tej, tego kaptura takiego na zamek. I żadnych wzorów na plecu, na plecach to też nie miał. A jeżeli chodzi o ukryte ostrze, to miał, na nad, miał taki na nadgarstek napierśnik, <laughs> jakby Jezu, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie on teraz w tej części Brotherhoodzie nie ma. Dobra, no to ruszam dalej.
Run! Get out before i soldati catch you! Correte! Go!
They escaped through here.
What?
Ezio and the villagers. After the attack, I can see them now.
I know it's difficult, but try to compartmentalize, Desmond. Focus on the present.
What if I can't stop the visions? How long before I start painting symbols on the walls?
Don't joke about that. sixteen is dead. We're focusing on the present, okay?
Dobra.
Great, it's stuck.
I can get under there.
Ready. Any chance you can lift that gate?
Not unless you want me to end up like that skeleton.
I'll find a way around.
<clears throat> No jak Desmond coś powie, no to już znajdzie. Dobra, mamy kolejną drogę.
I can drop into the corridor below through here.
Watch out for bats!
Where?
I meant in case you see any.
Remind me not to make you a lookout.
Ten moment gry mnie właśnie naprawdę rozbraja.
Goes.
I'm here, okay? Stay with me.
Dobra, teraz tędy pewnie, tak, tędy.
Did anything fall on you?
No. Is Mother all right? Desmond, we can't climb this.
How about you give me a boost?
That's a bad idea.
I could throw you into the air and you grab the ledge.
Even worse.
Follow me.
No i mamy kolejną motowindę.
How about this?
What are you going to do? Nice job.
I had to please.
Polecam się na przyszłość, ja również.
Wonder how old these tunnels are.
Middle Ages, probably.
Przypominam, Desmond, że to ja tobą steruję.
Luckily, the beams still hold our weight.
After all this time in the Animus, I'm not so sure.
Dobra, teraz tędy.
Yeah, I didn't want to say anything, but you really
Wow, a, żem się złapał.
Ouch.
I even told Rebbeca to widen the Animus.
Seriously?
No.
Up we go.
Ready.
Dobra, idziemy dalej.
You know, when I came here last...
When Ezio came here.
Yeah, I meant Ezio.
I shouldn't put you through All this. It's not right.
Hey, all joking aside, I'm having the time of my life. That's thanks to you.
Just focus on where you're going, okay?
A, zapomniałem się złapać, ale to nic nie szkodzi.
When did this become my job?
If I pulled all the levers, then what would be left for you?
Nothing.
Nice try.
Ready?
Found a switch!
Ale nie no, żeby w dżinsach takie coś wyprawiać.
Something's open!
No właśnie, coś się otworzyło, ale co? I gdzie to jest? Na górze. Oczywiście odpowiedź jest prosta, na górze to znajdziemy. Ale żeby kurde w dżinsach się tak wspinać, no to...
I'm stuck over here, but I can see a lever across the water.
Great. Ezio gets a bath with Caterina Sforza, and I get a swim in a toilet.
<laughs> Nie no, tutaj w tej grze są czasami śmieszne takie momenty. A, przytrzymać trzeba, okej.
I've got this one!
Okay. Lucy to też, kurde, dżinsy ma i tak skacze.
There's another lever up ahead. Come over here.
No oczywiście, a ja to muszę skoczyć.
Oh man, it's freezing!
Stop whining.
It's easy for you to say. You aren't swimming in medieval toxic waste. Ugh.
Ech. Dobra.
I smell terrible.
You're exaggerating.
E, okej, teraz tutaj.
Remember, this is the time of your life.
Yeah, yeah.
Je, je. No. Jak stare dobre małżeństwo normalnie już zaczynają rozmawiać. A miało być tak pięknie.
Ready?
Go for it.
Aha, przytrzymać znowu.
Okay, release it.
How come you don't have to get wet?
Because you're here.
Charming.
Aren't I?
I've got you.
Ezio! We're on the other side! Hurry!
O, duchy.
Cazzo!
Śrub chyba nie dokręcili, dlatego ten most się tak rozwalił.
Great, the bridge is out. We can't jump this.
I have an idea. You'll have to help me. Stand at the edge and get ready.
Ready.
Made it! Let me see.
Oh, you go on ahead. I'll just stay here to die in the dark with the bats.
Jump across.
Nice work.
Jak ja już...
The bats will be disappointed.
<laughs> Rozczarowany nietoperze.
For now.
Jak ja już słyszę słowo nietoperz w tej grze, to mi się będzie chciało śmiać, naprawdę. No dobra, idziemy dalej.
Soldati, I have found an entrance.
Kolejne duchy. Drzwi to przez tą dziurę pewnie.
I'll wait here.
Good. Let me just go and get that bridge down for you.
Uh, I did the last one.
And I'm sure that will be your last one.
O rany, to tam trzeba.
Ha ha, very funny.
Got it.
Thank you, Desmond.
Thank you, Desmond. Jak ja lubię, jak ona to... Yy, mówi?
Now it's my turn to even the score. There.
Thanks. It's a start.
Ale zaczekaj na mnie, nie chcę zostać tutaj sam.
Do your magic.
Boże, znowu to samo. Aha. Teraz tędy pewnie. Okej. Okay. Mm. A, teraz tutaj na górę będzie chyba jakaś dźwignia, z tego co pamiętam. Mogę się też mylić. Ale podejrzewam, że może... Tak, jest dźwignia. Dobrze myślałem. Dobra.
Up you go.
Thanks. We make a good team.
Okej, jeszcze tylko ten jeden, jedyny raz.
Okay.
Come on, Desmond, let's go.
Nie poganiaj, bo będzie wolniej. No jakoś udało się nam to przejść. Mam nadzieję, że już całe. Eee, dobra, pozostaje nam...
I can see the sanctuary.
O, ja też. To pewnie ta figurka. Jezu, figurka, Boże. Posąg? Pomnik? A, mniejsza o to. Idziemy dalej. Ciemno tu jak w D u Murzyna.
Wow. He looks so old. Ezio must have come back here way after the attack. But why?
Desmond!
Right. Let's open that door.
No dobra, już idziemy. Otworzyć drzwi dla Shauna i Rebeki. Przydałoby nam się nieco więcej światła. Ale nieco też potrafię zobaczyć.
There's something here.
Can you open the damn bookcase, Desmond?
Jak ja Shauna tego gościa normalnie lubię. Takimi tekstami czasami on wali fajnie.
You guys did it!
About bloody time.
Najwyższy cholera czas, tak jak teraz.
What's that?
Looks like something Ezio left behind. There are numbers underneath it. fourteen nineteen, fourteen twenty, and fourteen twenty-one. <sighs>
Maybe you should lie down for a bit.
No, it's all right. I'm fine.
Whoa, they really built this place to last. No signs of structural damage, no cell signal either. Should be safe to set up. Let's get the Animus down there.
No, dotarliśmy do punktu kontrolnego, nareszcie. No już sporo żeśmy zrobili.
Okay, everything's good here. Shaun, hide the van in town and make sure you aren't followed.
What? What is that smell?
It's my clothes.
They smell like you swam through a sewer.
It was Lucy's idea.
<laughs>
Wait a second, guys. We need power down here. There's a line running nearby I can hook into, but the wattage is weak.
Oh, yeah, of course, yeah, yeah. Anything else you two would like? You know, some caviar, perhaps? Maybe you'd like me to, to knit you a lovely hat. No? Fine, follow me.
Ja nie mogę, Shaun jeszcze w Assassin's Creed dwa w dwójce. No to nie był aż tak już agresywny, ale żeby w Brotherhoodzie tak się zachować. Być może to już będzie jego ostatnia przygoda życia. Może w Revelations już się nie, już się nie zjawi. Kto wie, może. Jeszcze nie grałem w tą część. Ale w przyszłości planuję zrobić z niej również i Let's Play.
Right, look around Monteriggioni for circuit boxes. Rebecca's little doodads, they'll reroute small amounts of electricity to the power line underneath the villa. Don't ask me how they work. If I understood that, I wouldn't be the fella hiding the van.
Okej, już jestem. Musiałem na chwilę od komputera odejść. Miałem nagłą sytuację, ale spokojnie już jestem. Dobrze, teraz będziemy musieli tylko znaleźć routery zasilania. Reroutery? Reroutery czy routery zasilania? No jeden już mamy tutaj. Oczywiście możemy łatwo je z-, znaleźć, nie tylko po wzroku orla, ale po orlim wzroku właściwie, ale z daleka y, widzimy y, również i kable, które właściwie no, sygnalizują nam, że gdzieś w pobliżu znajduje się jeden z routerów. Dobra, e, jeszcze tylko dwa. Oj, tutaj ślepy zaułek jest. No.
O, kolejny. Okej, czyli że wszystkie żeśmy, nie wiem, routery czy rero-routery podłączyli. Uaktywnili właściwie, sorry.
I'm back.
Just in time. The sun's rising.
Yes, it's booted. We're good to go.
Did you miss me? No? Anyone? Hello? Am I speaking out loud? Hello? Workaholics.
Let's get started.
Jak ja go lubię, jak ja lubię tego gościa. Dobra. Mm. Czyli, że w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę i zobaczymy się w kolejnym. Tak więc, cześć!